Jerycho, pierwsze miasto, które zostało zdobyte przez Izraelitów po wejściu do Ziemi Świętej. Jerycho, ostatnie miasto, które odwiedził Pan Jezus przed wejściem do Jerozolimy. Jerycho jako miasto, które przypomina o tym, że Pan Bóg ma moc. Ten wszechpotężny Bóg, który może dokonać tak wielkich cudów, a z drugiej strony w naszej codzienności częściej mamy doświadczenie Boga, który milczy, który nie pomaga, który być może o nas zapomniał. Jerycho zostało pokonane siłą woli Izraelitów. Dzisiaj w Ewangelii niewidomy Bartymeusz krzyczy do Jezusa i prosi o pomoc. Jego krzyk rozbrzmiewa jak wtedy głos jerychońskich trąb, które miały moc zniszczyć potężne mury, które ochraniały miasto, miasto bez Boga. Kiedy opadły mury, wtedy wszedł Bóg do tego miasta. Kiedy opadają nasze mury, wchodzi nowe życie, początek. Być może coś niespodziewanego, trudnego czasami. Niewidomy Bartymeusz krzyczy za Bogiem. Miał nadzieję, że coś zmieni się w jego życiu i kiedy uczniowie dodawali mu sił, bądź dobrej myśli, on ci pomoże, znajdzie jakieś rozwiązanie na twoje problemy. Wtedy Bartymeusz wstał pełen energii, rzucił płaszcz, który go być może ograniczał i biegnie w kierunku Jezusa, choć przecież niewidomy. Ktoś musiał mu pomóc. Na początku ludzie krzyczeli: uspokój się, nie zawracaj mu głowy, przecież ten Jezus nie ma dla ciebie czasu. Ale on jakoś miał na tyle siły wewnętrznej, żeby wstać. Dlaczego? Być może całe lata milczał. Nie tylko był niewidomy, ale być może też nie mówił, nie miał odwagi prosić o pomoc. Jezus pyta tego niewidomego Bartymeusza: co chcesz, abym ci uczynił? Pytanie, które jest takim pytaniem codziennym, przed którymi może mamy lęk, obawę, bo możemy otworzyć serce przed kimś, zaryzykujemy, otworzymy tajemnicę naszej duszy i ktoś może to wykorzystać, zniszczyć, podeptać. Bartymeusz zna odpowiedź na to pytanie. Być może ty znasz odpowiedź na to pytanie, co cię dręczy? Spontaniczna odpowiedź to wszystkie problemy, które mam w sercu, toksyczne związki, być może jakaś decyzja sprzed lat, która definiuje moje życie, która nauczyła mnie patrzeć na życie, które nie potrafię się jakoś pozbyć. Jezus pyta, co chcesz, abym ci uczynił? Być może to jest To pytanie, na które automatycznie narzuca się moja odpowiedź, bo przez lata kręcę się wokół siebie, wokół nałogu, grzechu, czegoś, co jest niedoskonałe. Być może ktoś kiedyś mi coś powiedział, być może ja wmówiłem sobie coś i to jest mój problem i nie potrafię widzieć dalej, jak tylko problem. Co chcesz, abym ci uczynił? Pytanie, które od razu wzbudza w moim sercu to pragnienie, no przecież ty wiesz, co mnie męczy od lat. Zacząłem tak patrzeć na swoje życie przez pryzmat tego grzechu, błędu, porażki. Być może zasłużyłem na to przez moje nieodpowiedzialne decyzje. Być może ktoś zniszczył moje życie, może jakaś instytucja, może jakaś grupa ludzi. Ty wiesz, Jezu. Ale mimo wszystko warto powiedzieć to jeszcze raz, ale Jezus idzie krok dalej i chce pomóc temu człowiekowi. Twoje życie jest dużo większe, głębsze, szersze, piękniejsze niż twoje problemy, niż twoje porażki, niż twój grzech. Ten niewidomy Bartymeusz przyjął i zaakceptował i to tak wrosło się w jego życie przekonanie, które mówi: ty jesteś tym problemem, ty jesteś tą porażką, ty jesteś tą złą decyzją. Bartymeusz fizycznie niewidomy, ale też być może duchowo zwątpił, że może widzieć światło. Kiedy ty patrzysz na swoje życie, często definiujesz siebie też przez te trudne wydarzenia i porażki, a przecież masz w sobie tyle piękna. Jesteś dzieckiem Boga, jesteś Jego obliczem, jesteś dobry, piękny, szlachetny, ale zapomniałeś o tym, bo ktoś ci wmówił, albo ty sam sobie, albo były rzeczywiście takie momenty w twoim życiu, że musiałeś się poddać i przyjąć tą prawdę jako prawdę życiową, a przecież twoje życie jest szersze, większe, głębsze, dalsze, piękniejsze. Bądź dobrej myśli, mówią uczniowie. Są ludzie na szczęście, którzy pomogą podprowadzić cię pod Jezusa, który nie wytyka palcami twoich błędów, twojej niewiedzy i twojej ślepoty. Chce pomóc. I nazywa być może problem twojego życia i przenosi akcent w inną stronę. W tym, jak uzdrowił tego ślepego, niewidomego Bartymeusza. Idź. To znaczy przestań kręcić się wokół siebie, wokół swoich problemów. Być może musisz spojrzeć dalej. Uzdrowienie Bartymeusza polegało być może na tym, że nauczył Jezus tego człowieka patrzeć dalej, głębiej, poza horyzont. I czujesz być może ty, słuchający tego uczucia, nie, to nie pasuje do mnie, to jest takie kiczowate, to jest jakieś takie pobożne, słodkie. Zaryzykuj, spróbuj. Spójrz na swoje życie i zobacz, jak ludzie i może jakieś instytucje okradły cię z tej pierwotnej, dobrej, szlachetnej nadziei tego, żeby widzieć dalej.
Jezus być może przypomina ci po prostu, jak dobry przyjaciel, zobacz, ile masz potencjału w sobie. Przypomina ci o tym, że jesteś wartościowy, dobry, bo ty nie masz na to czasu. Inni pookradali cię z tego, być może inwestowałeś czas, energię dla innych i zapomniałeś widzieć siebie w tym wszystkim. Pan Jezus być może przypomina, jak dobry przyjaciel, spójrz na nowo, głębiej. Pan Jezus może uzdrowić oczy, żebyś widział, ale co z tego? Widziałeś tyle czasu, 20, 30, 40 lat życia, tyle rzeczy widziałeś i przeżyłeś, a serce nie widziało, nie chciało, nie umiało, nie potrafiło. Pan Jezus uzdrawia, być może w tym, żebyś zobaczył dalej. Jesteś do tego zdolny. Kiedy spróbujesz na chwilę zastanowić się nad tym, być może odkryjesz, tak, jest we mnie to uczucie, to znaczy też zdolność do tego, żebym żył dalej i głębiej, i mocniej, i piękniej. Bądź dobry dla siebie. Ta dobroć będzie rozchodziła się po całym świecie. O tym słyszymy w tym miesiącu misyjnym, jak głosić Ewangelię po całym świecie, tak przede wszystkim do siebie samego. Ty jesteś pierwszym dziełem misyjnym w swoim życiu, ty człowieku. Ty jesteś pierwszą misją. Ale nie z wyciągniętym palcem do karania siebie, ale z pięknym, szlachetnym, otwartym sercem Boga, które bije dla ciebie, bo jesteś tego warty. Bo zasłużyłeś na to, chociaż właściwie nie musisz na to zasłużyć. Idź, Bartymeuszu. I poszedł za Jezusem, tak jak umiał, tak jak nagle wstał, przestał kręcić się wokół siebie, zrzucił ten płaszcz, który go ograniczał i poszedł za Jezusem. Małe kroki, małe kroki za Jezusem, które dodają sił, które być może są ryzykiem. Wielu krzyczało wtedy: nie krzycz, zostaw to, nie zawracaj mu głowy. Tak, kiedy pójdziesz za Jezusem, być może niektórych ludzi zaskoczysz, niektórzy być może zapomną o tobie, stracisz przyjaciół, być może, ale oni już dawno nie byli twoimi przyjaciółmi. Jezus jako dobry przyjaciel przypomina ci o tym, jesteś zdolny do tego, żeby widzieć dalej i głębiej. Przede wszystkim spójrz na siebie, jak jesteś wartościowy. Bądź dobry dla siebie i tą dobroć odczuje cały świat. Możesz to? Tak, bo miłość Boża rozlana jest w naszych sercach. Amen.